Rafał Maserak, znany jako jeden z najbardziej rozpoznawalnych tancerzy w programie Taniec z Gwiazdami, zdobył sławę dzięki swojemu długotrwałemu udziałowi od samego początku tego show. Znany jest z tego, że stał się niemal twarzą programu, a wielu uczestników marzyło o tańcu z nim. Maserak wyraził chęć udziału w hipotetycznym programie All Stars, który łączyłby wszystkie edycje Tańca z Gwiazdami. Spekulacje na temat takiego przedsięwzięcia pojawiły się w mediach, a Maserak podzielił się swoimi myślami na ten temat z serwisem Jastrząb Post. Maserak stwierdził, że chciałby zatańczyć z każdą ze swoich partnerów w programie, w każdym odcinku z inną, ponieważ każda z nich wniosła coś wartościowego zarówno do jego kariery zawodowej, jak i życia osobistego. Przyznał, że nie ma jednej partnerki, z którą chciałby przetańczyć całą edycję All Stars, ale gotów jest z entuzjazmem zatańczyć z każdą, która będzie uczestniczyć. Ciekawym faktem jest to, że Maserak widzi w edycji All Stars także parę Kasi Cichopek i Marcina Hakiela, którzy wygrali dwa edycje programu w jesieni dwa tysiące piątego roku. Ich historia jest szczególna, ponieważ to właśnie podczas udziału w T Z G narodziła się między nimi miłość. Maserak, zdając sobie sprawę z trudności w ich relacjach, wyraża nadzieję na możliwość ich ponownego wspólnego występu w programie tanecznym. W rozmowie z Jastrząb Post podkreśla, że decyzja o ewentualnym tańcu razem zależy od nich samych, pomimo wyzwań, jakie to może stanowić. Maserak, nie mając bezpośredniego kontaktu z Cichopek i Hakielem, nie jest pewien obecnych relacji między nimi, lecz zachęca ich do rozważenia ponownego wspólnego występu. Jego komentarze sugerują, że widzi w tym potencjalną okazję do pojednania lub przynajmniej profesjonalnej współpracy. Ponadto wspomina o niedawnym spotkaniu z Marcinem Hakielem, podkreślając serdeczność ich wzajemnych relacji i pozytywne samopoczucie Hakiela. Ciekawym aspektem tej sytuacji jest to, jak Maciej Kurzajewski, znany dziennikarz i prezenter telewizyjny, który jest obecnie związany z Kasią Cichopek, mógłby zareagować na taką propozycję. Jego perspektywa i uczucia wobec potencjalnego wspólnego występu Cichopek i Hakiela mogą być ważnym elementem w tej skomplikowanej dynamicznej sytuacji. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.